Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie znowu o realnej ekonomii i o tym, w jakich sytuacjach dochodzi do tego drukowania pieniędzy, które może doprowadzić do przyszłej inflacji. Gdyż jest wiele tutaj niedopowiedzeń i ludzie to upraszczają w sposób taki, że no czasem mnie serce boli, jak słyszę, do czego to dochodzi i nie wiedzą dokładnie, jak działają pewne mechanizmy. Ja postaram się Wam to przybliżyć w sposób bardzo, bardzo uproszczony. Posługuję się tutaj też wiedzą, którą nabyłem od Lyn Alden, czy też o George'a Gamona. Umieszczę Wam linki w opisie, do czego będziecie mogli zajrzeć później, żeby doczytać to jeszcze bardziej. Ja spróbuję to przedstawić w pigułce, żeby było krótkie wideo, żeby dało Wam zarys tej sytuacji. Na początku jednak ogłoszenia. Chciałbym Was zaprosić również na Medium, na mojego Twittera, czy też właśnie na grupę na Telegramie. Tam również umieszczam content, czasem się różni od tego niż na YouTubie, więc jeśli chcecie więcej poczytać, popatrzeć, posłuchać tego, co tworzę, no to linki znajdziecie w opisie i wtedy łatwo mnie znajdziecie. Zaczynajmy. Rozważymy sobie kilka scenariuszy, kiedy pieniądz jak przepływa, między kim i będziemy mogli sobie wyjaśnić wtedy, kiedy coś prowadzi, jakaś transakcja, jakieś ruchy do inflacji i do zwiększenia tego naszego pieniądza w obiegu, a przez to potem możemy dostać po prostu po tyłku w przyszłości, bardzo możliwe wyższymi cenami. Na początku jednak chciałbym zauważyć, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale Fed jest tym takim bankiem banków i u niego banki komercyjne, te instytucjonalne, mają swoje konta, w których prowadzą rozrachunki i wszystko musi się zgadzać po stronie aktywów i po stronie zobowiązań. I tak samo wśród tych podmiotów jest również rząd USA. W ogóle będę się posługiwał tutaj oczywiście odniesieniami do USA, no bo wiemy, że tam się wszystko dzieje, tam jest cała impreza i co tam się stanie, no to oddziałuje to oczywiście na nas. Więc na początku wyjaśnimy, gdzie najwięcej tworzy się pieniędzy, które uderzają potem w gospodarce. To jest po prostu bankowość komercyjna i kwestia taka, że ja czy ty idę do banku, żeby kupić sobie mieszkanie, dostaję kredyt na to i wtedy banki komercyjne tworzą fugazi, tak jak mówił Matthew McConaughey w Wilku z Wall Street. I te fugazi są tworzone z niczego, wrzucone są te cyferki na ich bilans, a nam są dane do wydania. I w większości, w znakomitej większości w ten sposób tworzy się pieniądz. To nie jest tak, że Fed po prostu wysyła te pieniądze, ta maszyna chodzi i ono leci bezpośrednio do gospodarki. Nie, Fed nie może tego zrobić w ten sposób. Są różne mechanizmy, które działają, są różne prawa, które trzeba przestrzegać i oni nie mogą tego wstrzyknąć tak bezpośrednio w tą żyłę, czyli w tą gospodarkę całą. Więc pierwsza sprawa, pieniądze są tworzone przez bankowość komercyjną z powietrza, z niczego. Po prostu dopisują cyferki na swoim bilansie. My mamy to na swoim koncie i możemy to wydawać, rozdawać. W momencie, kiedy spłacamy ten kredyt, pieniądze są niszczone i one znikają z gospodarki. Także to jest wtedy deflacyjny czy disinflation, coś takiego, coś w tym rodzaju. Więc wtedy ten pieniądz znika z gospodarki. Kredyt powiększa, a spłacanie kredytu pomniejsza. Na czym bank zarabia? Dostaje mimo odsetki. W ten sposób po prostu zarabiają. Przechodzimy do drugiej sytuacji. Druga sytuacja jest wtedy, kiedy Fed kupuje obligacje bezpośrednio od ludzi. No to to może prowadzić do inflacji. Dlaczego? Ponieważ pieniądze, które były wcześniej na bilansie Fedu, one były poza systemem naszym realnym gospodarczym. One były gdzieś tam w swoim systemie finansowym i nie trafiały do obiegu. A w momencie, gdy Fed kupuje od nas bezpośrednio pieniądze, no to wtedy to możemy uznać, że takiego swego rodzaju drukowanie, gdyż mamy więcej w realnej gospodarce pieniędzy w obiegu, czyli więcej pieniędzy goni tą samą liczbę dóbr i usług. Więc to zjawisko może nam prowadzić do inflacji. Oczywiście, czy Fed to robi, czy kupuje od prywatnych ludzi, <laughs> no to to jest druga sprawa, bo większość to wszystkiego, co się dzieje, no to między instytucjami. Oni nie kupują od tego Frediego gdzieś tam w Wisconsin, tylko to się dzieje między instytucjami, przepraszam. Ale musimy mieć na uwadze też taki fakt, że coś takiego się dzieje. Kolejna sytuacja. Jeżeli rząd USA sprzedaje obligacje po to, żeby wysłać stimulus check do gospodarki, żeby kupić kogoś głosy i te obligacje są kupowane od ludzi, no to to zjawisko nie jest inflacyjne, gdyż mieliśmy te pieniądze w obiegu przez ludzi, potem Fed kupuje, ktoś dostaje bondy, a Fed wysyła, przepraszam, nie Fed, tylko rząd wysyła te kasy, które dostały za sprzedaż obligacji, znowu do gospodarki, ale te pieniądze już tam były, więc to jest nic innego jak redystrybucja tych pieniędzy i przenoszenie z jednego miejsca na drugie, ale nadal to wszystko było w realnej gospodarce. Więc tutaj kwestia tego, że rozdawane są te pieniądze, nie prowadzi zawsze do dodruku i do tej rozwodnienia podaży naszych pieniędzy, no bo często to są pieniądze zgarnięte, czy to z podatków, czy to właśnie z systemu już, gdzie te pieniądze się znajdowały. Także musicie mieć to na uwadze. Nie wdajcie się w jakąś populistyczną narrację, że jeśli ktoś rozdaje kasy, to od razu to musi być inflacyjne. Dochodzimy do kolejnej sytuacji, gdzie mamy tutaj transakcję rząd banki. Więc jest to rozwiązanie, które powiększa liczbę gotówki w obiegu, gdyż najpierw z konta banków znikają aktywa, znika ta gotówka.
Dostają one pieniądze, które lecą do rządu, a następnie rząd wysyła tą kasę do gospodarki. Czyli mieliśmy gotówkę, która była poza systemem tym naszym takim realnym, a siedziała tylko w systemie finansowym. Więc oni zaczynają przenosić to do realnej gospodarki. No i wtedy dochodzi do sytuacji, że większa liczba pieniędzy goni tą samą liczbę dóbr i usług. Więc tutaj niestety już dochodzi do tej złej sytuacji drukowania inflacji potencjalnej. Jest też następna sytuacja, czyli tak zwana monetyzacja długu, czyli transakcje pomiędzy Fedem a rządem. No i teraz dochodzimy też do sytuacji, tak jak było w systemie poprzednim, czyli gdy handlujemy z bankiem, no to można też handlować bezpośrednio z Fedem. Ale to jest bardzo, bardzo uproszczona sytuacja, gdyż zaraz Wam wyjaśnię, jak w ogóle działają te transakcje, te aukcje obligacji. Więc jeśli Fed kupuje bezpośrednio od rządu obligacje, to dochodzi do tej samej sytuacji co poprzednio, czyli z systemu finansowego pieniądze lecą do realnej gospodarki. Czyli wtedy następuje zwiększenie nie tylko bazy monetarnej, czyli tych rezerw bankowych, które są na kontach w Fedzie, ale również dochodzi do zwiększenia liczby pieniędzy w tej gospodarce. I większa liczba pieniędzy goni tą samą liczbę dóbr i usług, czyli możemy mieć tutaj zjawisko inflacyjne. Ale tak jak mówiłem, to jest kwestia uproszczona, gdyż obligacje i aukcje obligacyjne działają w ten sposób, że to nie jest tak, że rząd wychodzi gdzieś tam sobie na ten <laughs> ryneczek obligacji i mówi: dobra, mamy do sprzedania tam ileś dziesięciolatków, dwulatków, jakieś short termy i tak dalej. Nie. Jest instytucja, która nazywa się Primary Dealer i ona przede wszystkim początkowo skupuje obligacje od państwa, od konta tego państwowego. Następnie od Primary Dealer są one redystrybuowane do instytucji i szczególnie wtedy dopiero do Fedu. Nie ma bezpośrednich swapów między rządem a Fedem. Nie dochodzi do tego w ten sposób. Tutaj przedstawiłem sytuację, no bo można powiedzieć, że nie ma bezpośredniego, ale jednak w sytuacji, gdy te obligacje są od razu kupowane przez rząd z kimś, gdy ominą to i po prostu przejdą po prostu bezpośrednio do rządu, no to wtedy to może być inflacyjne. Ale jeśli, przypominam filmik, który był poprzednio mój, jeśli Fed kupuje obligacje od banków komercyjnych, no to wtedy pieniądz nie idzie do gospodarki, gdyż to jest tylko asset swap. To jest tylko wymiana rezerw bankowych na obligacje. Realne pieniądze nie trafiają do gospodarki i wtedy nie ma bezpośredniego zwiększenia inflacji. Tak, także tak w skrócie przedstawiłem Wam wizję, kiedy i w jakim momencie może dochodzić do dodruku i czego możemy się spodziewać. Polecam zagłębić się, tam jest duży artykuł, gruby artykuł, czy też te filmiki, które przedstawił George Gammon i może jeszcze więcej Wam się rozjaśni ta sytuacja, a tutaj mamy taką małą wiedzę w pigułce. Także dzięki za uwagę, do zobaczenia.